Dopiero ostatni dzień rajdu zrekompensował zawodnikom startującym w 53. edycji Rajdu Dolnośląskiego Hotel Zieleniec wszystko to, co działo się podczas dwóch poprzednich etapów. Triumfatorem rajdu w tych już pięknych warunkach pogodowych został Brian Bouffier. To zwycięstwo ważne przede wszystkim dla mojego zespołu. No i bardzo miło wygrać znów w Polsce. Największą sensacją rajdu był Sylwester Płachytka. Wygrał 3 odcinki specjalne, zajął drugie miejsce i do końca walczył o tytuł drugiego wicemistrza kraju. Tym razem jeszcze się nie udało.
Wydaje mi się, że wczorajszy dzień, ta druga pętla i trzecia zdecydowała o tej przewadze, którą sobie wypracowaliśmy na dzisiejszy dzień. Dzisiaj troszkę wybraliśmy mimo wszystko za miękką mieszankę, ale też oczywiście nie chcę się z tego powodu tłumaczyć. Ważne, żeby też się bronić przed Marcinem, tak? Bo taki był cel na dzisiejszy dzień. Udało się to zrealizować, jesteśmy na mecie, jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi.
Marcin Słobodzian powrócił na rajdowe trasy i w swoim pierwszym sezonie za kierownicą samochodu R5 znów odnotował znakomity występ. Wygrał najwięcej, bo aż 9 odcinków specjalnych, ale to wystarczyło tylko do zajęcia trzeciego miejsca.
No brakło, tak sobie wczoraj wieczorem myślałem, ile muszę być szybszy na każdym odcinku, żeby dogonić Sylwka. Mieliśmy 33 sekundy straty, a niestety tylko 4 krótkie odcinki. No i musiałbym mniej więcej po 8 sekund odrabiać. Udawało się odrabiać mniej więcej po 5, więc to i tak jest dużo. Też cieszę, że wygrywaliśmy z Brianem. Nie udało się niestety wygrać tego ostatniego Power Stage'a.
Kacper Wróblewski po równej jeździe uplasował się na czwartej pozycji w generalce. Oczko niżej znalazł się Łukasz Kotarba. A Kuba Brzeziński, szósty w generalce, wygrał klasę Open 4WD i został mistrzem Polski tej kategorii. Siódme miejsce zajął Łukasz Kabaciński, były rallycrossowiec. Na ósmej pozycji znalazł się Artur Rowiński w Skodzie Fabii Proto. Dziewiąte miejsce, dość niespodziewanie, zajął Szymon Cieślak, który popisowo jechał pierwszą z osiek, triumfator tej właśnie klasyfikacji w tym rajdzie. A pierwszą dziesiątkę zamknął Marek Nowak, pilotowany przez Adama Grzelkę.
Tegoroczny sezon rajdowych samochodowych mistrzostw Polski dobiega końca. Miko Marczyk wywalczył mistrzowski tytuł już podczas poprzedniej rundy. Na drugiej pozycji uplasował się Tomasz Kasperczyk, a trzecią lokatę rzutem na taśmę i tytuł drugiego wicemistrza Polski wywalczyli Brian Bouffier i Xavier Panseri. W prestiżowej klasyfikacji do końca na maksa, a więc RMF Max Trophy, zwyciężył również Miko Marczyk przed Tomkiem Kasperczykiem i Marcinem Słobodzianem.